Witam na kanale Gazetki i Promocje. Jeżeli lubisz czasem pomajsterkować, a być może zrobić niewielki, a nawet nieco większy remont, to ta oferta może Cię zainteresować. Niedrogie narzędzia czy akcesoria przydać się mogą w domu, warsztacie czy w ogrodzie. Dlatego korzystaj i nie przepłacaj, a przy okazji możesz zasubskrybować kanał Gazetki i Promocje, gdzie codziennie każdy znajdzie coś dla siebie. Zatem do roboty, miłego dnia i do usłyszenia.